Witajcie na kanale Smak Fantazji. Dzisiaj będzie surówka z kapusty pekińskiej. Smaczna, szybka, a w dodatku pasuje do każdego obiadu. Zapraszam na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, za co będę bardzo wdzięczna. Na początek skrajam pół główki średniej kapusty pekińskiej do dużej miski. Dodaję jedną płaską łyżeczkę soli i chwilę mieszam. Dzięki temu kapusta trochę zmięknie. Następnie 1/4 czerwonej papryki kroję w niewielką kostkę i dodaję do kapusty. Skrajam także pół świeżego zielonego ogórka, a jedną małą obraną marchewkę ścieram na grubych oczkach. Kilka pomidorków koktajlowych przekrajam na pół i również dodaję do miski z warzywami. Na koniec posiekałam świeży szczypior oraz natkę pietruszki. Pokrojone warzywa doprawiłam jedną płaską łyżeczką cukru oraz kwaskiem cytrynowym. Tego kwasku cytrynowego dałam tak troszeczkę na czubeczek małej łyżeczki. Dodałam również pieprz. Surówkę chwilę mieszam z przyprawami, a na koniec dodałam 2 łyżki majonezu oraz jedną łyżkę musztardy łagodnej. Surówkę ponownie dokładnie mieszam i gotowa. Jak widzicie, surówka nieskomplikowana, jest smaczna i pasuje do każdego obiadu. Zamiast majonezu możecie także użyć jogurtu naturalnego. W każdej wersji ta surówka jest pyszna. Listę składników na tą surówkę umieszczam pod filmem. Będzie tam również link do mojego bloga z całym przepisem oraz wiele innych moich przepisów, które mogą Wam się spodobać. Nie zapomnij o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam!